Cześć, z tej strony Maniek czterdzieści cztery i dziś zapraszam Was na recenzję repliki A A P zero jeden C Shinobi. Replikę do recenzji udostępnił sklep A S G kropka P L. Wprowadzając A A P zero jeden, Action Army szybko zdobyło zachwyt graczy. Niedroga, polimerowa replika, w większości kompatybilna z częściami w standardzie Tokyo Marui, a do tego bardzo modyfikowalna, tak częściami od Action Army, jak i elementami od innych producentów, czy wręcz modelami z druku trzy D, sprawiło, że A A P zero jeden Assassin stało się szybko idealną bazą do wielu projektów. Od replik do Speeda, przez karabinki, a na D M R kończąc. Dla wielu graczy jednak średnio sprawdza się jako pistolet sam w sobie, czy to z powodu sporej długości, czy niecodziennego wyglądu, który sprawia, że replika mocno odstaje od klasycznego wyglądu pistoletów bojowych. Bo sama replika swoim wyglądem raczej przypomina pistolet sportowy marki Ruger. Sam posiadając swoją sztukę użyłem ją raptem kilka razy, bo pomimo świetnych osiągów w stoku właśnie jej wygląd i długość niespecjalnie mi pasowały. Przez co ostatecznie wylądowała w konwersji na karabinek w układzie Bullpup. A A P zero jeden C Shinobi, pomimo tego, że wywodzi się wprost ze swojego poprzednika, to moim zdaniem ma kilka cech, dzięki którym może bardziej spodobać się osobom, które replikę chcą używać po prostu jako boczniaka, a nie jako bazy do budowy własnej customowej repliki. Tymi cechami moim zdaniem jest nowy, krótszy upper, dzięki czemu replice gabarytami bliżej jest na przykład do Glocków, czy też samo bardziej matowe wykończenie plastików, dodanie szyn montażowych, czy możliwość łatwiejszej zmiany trybów ognia, bo tak replika oferuje semi oraz full auto. W dzisiejszej recenzji jak zawsze zobaczymy, jak replika jest zbudowana oraz jakie posiada funkcje. Zobaczymy, jakich osiągów możemy po niej oczekiwać oraz zajrzymy nieco do środka. Dodatkowo pod koniec materiału zrobimy sobie mały konkurs, w którym do wygrania będzie dziś recenzowana replika. Jeśli materiał Wam się spodoba, to zachęcam do polajkowania filmu oraz zostawienia komentarza, co pomoże mi w dotarciu do większej ilości widzów. Dodatkowo, aby nie umknęły Wam moje kolejne materiały, to zachęcam do subskrypcji. A jeśli chcielibyście wspomóc moją airsoftową działalność bardziej, to zachęcam do zakupu mojej naszywki, postawienia mi wirtualnej kawy lub wsparcia bezpośrednio na YouTube. Linki w opisie filmu. Ale wróćmy do recenzji i standardowo zacznijmy od małego unboxingu. W prostym kartonowym szarym pudełku znajdziemy kartę przeprowadzonych testów naszej repliki w fabryce, dość szczegółową instrukcję obsługi, która prócz obsługi repliki pokazuje, jak na przykład przystosować ją dla leworęcznych graczy, do czego przejdziemy później. Metalowy magazynek na Green Gas mieszczący dwadzieścia trzy kulki oraz replikę A A P zero jeden C. Przyjrzyjmy się jej nieco bliżej.
Replika mierzy około osiemnaście i pół centymetra, co sprawia, że jest bardzo kompaktowa. Jej waga wraz z magazynkiem to około sześćset osiemdziesiąt pięć gramów, dzięki czemu nie mamy wrażenia, jakbyśmy trzymali w ręku tanią zabawkę, ale replika nadal jest lżejsza od wielu metalowych pistoletów dostępnych na rynku. Sam pusty magazynek waży około dwieście siedemdziesiąt sześć gramów. Miejscami wygląd repliki, jak i jej poprzednika, może wzbudzać skojarzenie z pistoletami marki Ruger, zwłaszcza z powodu zastosowanego zamka. Cała replika wygląda dość futurystycznie i na pewno może się podobać osobom, które szukają nietuzinkowej repliki. Cała faktura użytego polimeru jest lekko szorstka, co sprawia, że nie błyszczy się tak bardzo jak niektóre polimerowe repliki. Front wygląda jak spory kompensator. W rzeczywistości lufa mija wycięcia i kończy się kilka milimetrów przed końcem repliki, a osadzona jest w gumowym elemencie stabilizującym. U spodu frontu znajdziemy zaś krótki odcinek szyny R I S do zamontowania na przykład latarki. Długi kawałek szyny R I S znajdziemy zaś na szczycie apera, gdzie bez problemu można zamontować na przykład jakiś drobny kolimator. Replika zamontowane ma mechaniczne przyrządy celownicze w postaci światłowodowej muszki i szczerbinki, które bardzo łatwo się ze sobą zgrywają i które wyraźnie widać nawet w słabych warunkach oświetleniowych. Szyna R I S na korpusie jest wcięta, dzięki czemu przyrządy mogą być niskie, co sprawia, że replika ma bardzo niski profil. Replika posiada dwa zabezpieczenia. Pierwszym nad spustem możemy całkowicie zablokować możliwość naciśnięcia spustu poprzez przełączenie przycisku. Gdy widzimy czerwony o-ring na przycisku z lewej strony, to oznacza to, że replika jest odbezpieczona. Po wciśnięciu przycisku zabezpieczamy replikę i nie da się nacisnąć spustu. Przycisk można przełożyć łatwo na drugą stronę. Drugie zabezpieczenie jest zamontowane w samym spuście. Jeśli nie naciśniemy spustu poprawnie, to nie będzie można oddać strzału. W replice znajdziemy obustronny metalowy zwalniacz zamka. Z obydwu stron działa tak samo. Gdy zamek jest w tylnym położeniu, to wystarczy go nacisnąć w dół, aby zrzucić zamek. Zwalniacz magazynka jest jednostronny. Wystaje na tyle, że jego wciśnięcie nie jest trudne, ale chwyt pistoletowy posiada wypustkę tej samej wysokości, co powinno nieco utrudnić jego przypadkowe wciśnięcie. Zwalniacz można łatwo przełożyć na drugą stronę dla leworęcznych graczy. Kabłąk spustowy jest moim zdaniem wystarczająco duży i nawet obsługa w rękawiczkach nie powinna sprawiać żadnych problemów. Chwyt posiada strukturę łuski z tyłu i tarkę z przodu. Boki są zaś prawie gładkie i posiadają po obydwu stronach napis Shinobi. Replikę trzyma się dość pewnie. Wcięcie z tyłu pozwala na dość wysokie chwycenie repliki, a wgłębienia na bezpieczniki na froncie są bardzo łatwo wyczuwalnym miejscem na położenie palca spustowego oraz kciuka przy chwycie repliki.
Z tyłu na spodzie chwytu znajdziemy miejsce, w które powinny pasować akcesoria do replik Glock, jak składane kolby. Do repliki powinny pasować również inne akcesoria montowane do ramy, a przygotowane do A A P zero jeden, na przykład produkcji Action Army. Aby odciągnąć zamek, wystarczy chwycić za dwie wystające wypustki i pociągnąć go do tyłu. Gdy w replice znajduje się pusty magazynek, to zamek zablokuje się w tylnym położeniu. Jeśli chcecie to zrobić bez magazynka, to po odciągnięciu zamka wystarczy pchnąć blokadę zamka do góry i puścić zamek. Mając zamek w tylnym położeniu, otrzymujemy dostęp do pokrętła regulacji hop-up znajdującego się wewnątrz repliki. Kręcąc pokrętłem w dół zwiększamy moc podkręcenia, a kręcąc w górę ją zmniejszamy. Da się to zrobić palcem przez okno wyrzutnika łusek, ale można sobie pomóc jakimś narzędziem lub poprzez ściągnięcie góry korpusu. I tutaj ważna sprawa. Replika przychodzi do nas z hop-upem ustawionym na zero, przez co jeśli po otrzymaniu repliki załadujemy magazynek kulkami i przeładujemy, to kulki wypadać będą z lufy. To nie jest usterka, a normalne działanie repliki. Aby temu zaradzić, należy wyregulować hop-up. Będąc przy zamku, warto wspomnieć o przełączniku trybu ognia znajdującego się u spodu zamka. Aby łatwo przestawić tryb ognia, zalecam odciągnąć zamek do tyłu i dopiero wtedy przesunąć przełącznik na dany tryb. Replika posiada dwa tryby. Pojedynczy po lewej stronie oznaczony literką S oraz tryb ciągły po prawej stronie oznaczony literką F. Z repliką otrzymujemy metalowy magazynek na Green Gas o pojemności dwudziestu trzech kulek. Magazynek posiada plastikową stopkę, w której ukryty jest zawór ładowania gazu. Aby naładować magazynek gazem, obracamy go stopką do góry i ładujemy gazem przez kilka sekund. Aby załadować go kulkami, odciągamy popychacz do samego dołu i przez rozszerzoną część prowadnicy kulek ładujemy kulki do magazynka. Ja sobie pomagam elementem z druku trzy D. Ważne, żeby kulki ustawiały się ładnie po dwóch rzędach. Nie tak, tylko tak. Replika jest kompatybilna z magazynkami do replik Glock w standardzie Tokyo Marui. Sam przetestowałem ją z magazynkiem od Cyblue Special Arms Edition, polimerowym magazynkiem W E oraz konwersją na H P A od Novricha i w każdym przypadku replika działała poprawnie. Pokażę Wam pokrótce, jak korzystać z repliki. Po naładowaniu magazynka gazem oraz kulkami wkładamy go do repliki i odciągamy zamek do tyłu. Puszczamy go i już możemy zacząć strzelanie. Po wystrzeleniu wszystkich kulek zamek zablokuje się w tylnym położeniu, informując nas o braku kulek. Po załadowaniu pełnego magazynka zrzucamy blokadę zamka i możemy kontynuować strzelanie. Po zakończeniu strzelania i wystrzeleniu wszystkich kulek wyciągamy magazynek, zrzucamy zamek i oddajemy pusty strzał.
Jeśli chodzi o maksymalną ilość oddanych strzałów na jednym ładowaniu, to magazynek A A P nie jest pod tym względem najlepszy i na pełnym naładowaniu dałem radę wystrzelić około czterdzieści razy, zanim zamek przestał blokować się w tylnym położeniu. Pamiętać należy, że strzelałem pod rząd i magazynek szybko się schładzał. Strzelając z przerwami sądzę, że można by wystrzelić więcej i założyć, że na pełnym naładowaniu wystrzelimy około dwa pełne magazynki kulek. Sam magazynek mieści około dziesięć gram gazu. Dla porównania przetestowałem też magazynek od CyBlue i tutaj zamek przestał się blokować w tylnym położeniu dopiero po ponad pięćdziesięciu strzałach. Do niego jednak wchodzi około dwanaście gram gazu. Jeśli chodzi o bezpośrednie porównanie z A A P zero jeden, to jak widać repliki zewnętrznie różnią się jedynie górą korpusu oraz wykończeniem chwytu. Mogę swobodnie przełożyć korpusy między sobą i w obydwu przypadkach repliki działają prawidłowo. W temacie kabur może być różnie. Kabura dedykowana do Glocka siedemnaście nie pasuje, tak samo dedykowana do zwykłego A A P zero jeden. Polimerowe uniwersalne kabury z Primal Gear powiedzmy, że pasują. Replika przez szynę R I S wchodzi ciężko, ale się blokuje na zatrzasku. Może być wymagana modyfikacja kabury pod replikę, tak jak w tej, gdzie wyciąłem miejsce pod kolimator. Z innych kabur zawsze pozostają uniwersalne materiałowe kabury, tak zwane szmacianki, kabura dedykowana od C T M lub kabury z druku trzy D. Wiemy, jak replika jest zbudowana i jakie ma funkcje. Pora zajrzeć do środka. Aby rozdzielić połówki korpusu, muszę nacisnąć przycisk znajdujący się z tyłu pod zamkiem, a następnie mogę rozdzielić połówki na zawiasie. Aby odczepić je od siebie, muszę jedynie pociągnąć mocniej za połówki korpusu. Zacznijmy od górnej części. Aby dostać się do zespołu lufy z komorą, należy odkręcić najpierw te dwie śrubki imbusowe znajdujące się u spodu. Teraz mogę wyciągnąć front z lufą i komorą. Częściowo wychodzi do przodu, po czym obracam cały zespół o dziewięćdziesiąt stopni, dzięki czemu mogę wyciągnąć go całkowicie. Teraz odkręcam kolejne dwie śrubki imbusowe znajdujące się po bokach, dzięki czemu mogę wyciągnąć zespół lufy z komorą z frontu. Następne są cztery śrubki łączące połówki komory hop-up. Aby wykręcić śrubkę przy pokrętle, należy pokrętło ustawić wcięciem nad śrubką. Co ważne, w komorze znajdują się dwie nakrętki, uważajcie, aby ich nie zgubić. Ramię dociskowe jest wykonane ze stali i zamontowane jest po lewej stronie komory, co przy niektórych replikach może powodować skręcanie kulek w lewo przy mocniejszym ustawieniu hop-upu, ale tutaj się z tym nie spotkałem. Składając komorę, upewnijcie się, że prowadnica ramienia wchodzi w otwór w komorze hop-up. Inaczej regulacja nie będzie działać lub może powodować inne problemy. Pokrętła chodzą z oporem, więc komora powinna ładnie trzymać ustawienie. Gumka hop-up w standardzie G B B V S R była lekko posmarowana, a jej twardość określiłbym na średnią. Posiada klasyczny element podkręcający kulki. Aluminiowa lufa w standardzie G B B V S R ma długość około osiemdziesięciu czterech milimetrów. Posiada okno bez mostka oraz wyraźną koronę. Niestety nie znalazłem informacji o średnicy lufy.
Wróćmy jeszcze na chwilę do frontu. Po odkręceniu dwóch śrub imbusowych u jego spodu możemy wyciągnąć gumowy stabilizator lufy. Daje nam to możliwość zamontowania adaptera z gwintem czternaście milimetrów do montażu tłumików, który Action Army sprzedaje osobno. Alternatywą mogą być modele do druku trzy D, jak ten, który znalazłem na Kulc. Nie będę rozbierał mechanizmu spustowego, bo nie widzę specjalnie takiej potrzeby. Jest taki sam jak w A P zero jeden. Prócz stalowego rotora wszystkie części mechanizmu spustowego wykonane są ze znalu, co w połączeniu z polimerową konstrukcją pistoletu daje właśnie taką niską cenę. Niestety części wewnętrzne nie są znane ze swojej wytrzymałości i musicie się przygotować, że wcześniej czy później coś padnie. Z tego co się dowiedziałem, najczęściej pierwsza pada blokada rotora, która jak widać w moim starym A P zero jeden już jest mocno nadwyrężona. Nie obawiajcie się jednak specjalnie, ponieważ tak jak mówiłem wcześniej, są dostępne części zamienne, a po wymianie elementów na stalowe powinniście zapomnieć o dalszych problemach. Zobaczmy, jakich osiągów możemy oczekiwać po replice. Chronowanie było wykonywane przed rozbieraniem repliki na kulkach Valken Bio zero dwadzieścia osiem grama oraz gazie Protech z hop-upem ustawionym pod daną wagę kulek. Po oddaniu dziesięciu strzałów średni wynik wyniósł zero przecinek siedemdziesiąt sześć joula czy też dwieście czterdzieści jeden przecinek sześć F P S. Różnica pomiędzy najwyższym a najniższym wynikiem wyniosła około zero przecinek zero siedem joula czy też dziesięć przecinek osiem F P S. Jak na replikę gazową bardzo dobry wynik. Szybkostrzelność wyniosła zaś ponad siedemnaście kulek na sekundę, zaś moc nie spadła znacznie, co też jest dobrym sygnałem. Pora na testy strzeleckie. Strzelam kulkami Valken Bio zero dwadzieścia osiem grama do celu o średnicy sześćdziesięciu centymetrów. Mimo wiatru z lewej strony dystans trzydziestu metrów nie stanowi problemu, musiałem się jedynie wstrzelić. Trafienie z czterdziestu metrów też nie jest specjalnym problemem. Większość strzałów ładnie wchodzi w cel. Z pięćdziesięciu metrów da się trafić w cel, ale będzie to już znacznie trudniejsze i tylko co któraś kulka dolatuje. Wygląda, jakby hop-up nie podkręcał równomiernie każdej kulki, bo niektóre ładnie lecą w cel, a inne spadają pod nim. Zatem skuteczny zasięg określiłbym na około czterdzieści metrów, zaś maksymalny na pięćdziesiąt.
Podsumowując, A P zero jeden to lekka i niedroga polimerowa replika, pozwalająca nam na bezproblemowy montaż dodatkowych akcesorii oraz mająca całkiem spoko osiągi wprost z pudełka. Dla mnie to trochę bajer, ale nie mogę nie wspomnieć o przełączniku trybu ognia na full auto. Polimer, z którego wykonana jest replika, jest wysokiej jakości, a matowe wykończenie sprawia dobre wrażenie. Replika jest lekka, ale nie sprawia tandetnego wrażenia. Obsługa jest wygodna, a światłowodowe przyrządy celownicze łatwo ze sobą zgrać nawet w słabym świetle. Obustronny zwalniacz zamka oraz możliwość przełożenia tak blokady spustu, jak i zwalniacza magazynka na drugą stronę sprawia, że replika jest bardzo przyjazna dla leworęcznych graczy. Dodatkowym atutem jest kompatybilność z magazynkami w standardzie Glock Tokyo Marui oraz fakt, że tak Action Army, jak i inni producenci oferują całą masę części zamiennych i dodatkowych. A jeśli macie dostęp do drukarki trzy D, to ucieszy Was również fakt, że modeli z dodatkowymi akcesoriami również jest dużo w internecie. Na minus należy zaliczyć problem z kaburami. O ile dedykowana C T M z druku trzy D lub materiałowa uniwersalna kabura będą działać bez problemu, tak w przypadku polimerowych uniwersalnych kabur może być ciężej i może być wymagana jakaś przeróbka kabury. Wykonanie części mechanizmu spustowego też daje wiele do życzenia. Stalowe części znane są ze swojej awaryjności i wcześniej czy później będziecie się musieli liczyć z tym, że coś się może posypać. Na szczęście, jak wspomniałem, nie ma problemu ze stalowymi częściami zamiennymi. Co osobiście myślę o tej replice? Podoba mi się fakt, że jest taka kompaktowa, stąd C w nazwie. Te kilka centymetrów, które straciła w porównaniu z zwykłą wersją, jak dla mnie robi różnicę i to na plus. Podoba mi się również, że mamy do dyspozycji dwie szyny na dodatkowe akcesoria oraz jestem zadowolony z osiągów. Osobiście rzadko strzelam na odległość większą niż dwadzieścia do dwudziestu pięciu metrów, więc zasięg skuteczny na poziomie czterdziestu metrów to więcej niż mi potrzeba. Nie podoba mi się trochę sytuacja z kaburami, bo widzę, że w przypadku polimerowych uniwersalnych kabur trzeba będzie trochę pokombinować, ale to dalej lepsze niż używanie szmacianek. Na szczęście jest opcja od C T M oraz, jako że posiadam drukarkę trzy D, mógłbym wydrukować sobie własną. Ale nadal temat dość niejasny. Dajcie znać, jakich kabur Wy używacie z A P zero jeden C. Gdy kupiłem swoje A P zero jeden, to zdawałem sobie sprawę, że części mechanizmu spustowego nie są najlepsze i brałem pod uwagę, że w końcu coś może się zepsuć. Moja replika nie ma jakiegoś dużego przebiegu i jest z pierwszej generacji, ale póki co nic się nie zepsuło. Na pewno jeśli planujecie używać pistoletu jak ja, czyli do okazyjnego strzelania w budynkach i jak ja na strzelance będziecie wystrzeliwać jeden, może dwa magazynki, to zapewne stokowe części wytrzymają Wam dość długo.
Ale niestety jest to loteria. Słyszałem historię ludzi, którzy z adapterami na H P A używali A A P zero jeden jako replik głównych do C Q B i wytrzymywały im bardzo długo bez usterki, ale słyszałem też o przypadkach, że coś padało dosłownie po kilku użyciach. Komu poleciłbym zatem A A P zero jeden C Shinobi? Komuś, kto szuka lekkiego i niedrogiego boczniaka do okazyjnego użycia podczas gry, który wprost z pudełka strzela bardzo fajnie i daje nam możliwość zamontowania bez problemu jakiegoś małego kolimatora lub latarki. A dodatkowo do którego nie ma problemu z zakupem dodatkowych magazynków, bo standard T M Glock jest bardzo popularny oraz do którego są bez problemu dostępne części zamienne. Konkurs! Jeśli spodobała Wam się dzisiejsza replika i chcielibyście ją wygrać, to zapraszam do wzięcia udziału w konkursie, który jest możliwy dzięki firmie sklep A S G kropka P L, która przekazała replikę do recenzji, a u której możecie skorzystać z mojego kodu rabatowego do znalezienia w opisie filmu. Zadanie konkursowe jest bardzo proste. W materiale ukryłem dziesięć kodów, takich jak ten. I tak ten też się liczy. Waszym zadaniem jest znalezienie ich wszystkich, a przynajmniej jak najwięcej. Niektóre są łatwiej widoczne, a inne są bardzo trudne do wypatrzenia. Znalezione kody wyślijcie na adres konkursu. O ten tutaj. Będę brał pod uwagę dwa kryteria: ilość kodów oraz datę przesłania zgłoszenia, więc jeśli nie znajdziecie wszystkich, to i tak polecam wysłać te, które znaleźliście. Może nikt nie znajdzie więcej. Macie czas do niedzieli. Tej tutaj, tej. Na dziś to będzie wszystko. Dajcie znać w komentarzach, czy podobał Wam się materiał oraz co sądzicie o replice A P zero jeden C. A jeśli z takiej korzystacie, to jak Wam się sprawuje. Jeśli materiał Wam się spodobał, to zachęcam do zostawienia lajka i komentarza, co znacznie pomoże mi na YouTube. Zachęcam też do zakupu mojej naszywki na sklep A S G kropka P L, postawienia mi wirtualnej kawy na Buy Coffee lub wsparcia na YouTube. Za każdą formę pomocy serdecznie dziękuję. A póki co, dzięki za uwagę i do następnego.